Witam kolegów. Dzisiaj przy kawce, bo ostatnio nie mówiłem, że piłem kawę. Dzisiaj przy kawce gołąbki wypuszczam. Też dopiero przyjechałem. Jajek pełno, młodych pełno. Nie ma co nagrywać specjalnie, pokazywać. Zaraz wam pokażę, może fajny perłowy tam wyszedł, widziałem. Yy, pokażę wam zaraz. I przejrzymy trochę u, u murzynków. Murzynków jest, jest trochę, na razie nic nie przekładałem. U perłowych jest dużo jajek, dużo młodych, jest tam trochę powykluwanych takich. Także nie ma, nie ma ganiania. Gołąbki same sobie tutaj chodzą. Dzisiaj też kolega był trochę wypuścił, teraz ja jestem. Zobaczymy, zobaczymy co tam u tych moich gołąbków. Co tu w środku jest? Co tu w środku jest ciekawego? No, wszędzie, wszędzie młodziaki. Jest już trochę takich dużych, jest trochę. No ale o dziwo, bardzo ładnie ta perłówka z tym perłowym samcem bardzo ładnie siedzą na jajkach, nic się nie płoszą. Także jak wchodzę, widzicie, ona pięknie siedzi na jajkach. To jest akurat samiec. I tak samo krzyżaki też. Fajnie, bo to są młode gołąbki, a, a w ogóle się nie boją. To widać, że bardzo są opiekuńcze i, i, i pomimo, że dzisiaj jest w miarę ciepło, fajnie siedzą. O, tu młode murzynki, tu wyżej też młode murzynki. Jest dużo. O, to nic. Eee, o, tutaj też są dwa. No, ale zafajdały całą chałupę. Wszędzie są, wszędzie są. Wszędzie są, gdzieś coś po kątach. No ale mówię, no to te murzyny akurat to się lęgną. Yy, to, to są wszędzie. No to też wszędzie są poobrączkowane. Tam też na dole. A tutaj też, no.
Murzynki są akurat, akurat wszędzie. A tutaj wyjątkowo są trzy. Trzy murzynki, gdyż yy, on był taki jeden młody, malutki był i tam go gdzieś odrzucały i go kiedyś tu wsadziłem na trzeciego, no i widzę, że go przyjęły i, i może, może zobaczymy. Tu pod spodem. O, tu też są dwa. Także jest, jest tego. Gdzie tu jeszcze są? O, tu są też. Tu są. A, tu młodziaki. Tam już takie trochę większe. Zaraz patrzę, bo gdzieś tu miałem podopieczne. A, już widzę. Tam jest u góry. Dobra, zobaczymy co tutaj. O, pokażę wam zaraz perłowego młodego. Po białych perłowych wyszedł mi, po białych żółtych oczywiście, wyszedł mi, wyszedł mi perłowy. No tak się nieraz zdarza, bo to jest ciągnięta taka linia, jest to krzyżówkami kombinowana i tam e, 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 taka zabawa z nimi, także dobra, na razie pauza. No tu perłowych to wszystko na jajkach siedzi. E, I tutaj jak widać one się... Tam perłowe pasiaty chciałem sprzedać, tam siedzą na jajkach. Chyba że ktoś będzie chciał, no to tutaj one siedzą na jajkach. Tam u góry perłowy też jest. Tu, a teraz zobaczymy. Tam młodego wam pokażę, takiego. O. O. O, dobra, zobaczcie. To jest młody perłowy. Po na, na prostej główce. Jak widzicie, po, po białych, żółtych wyszedł, wyszedł perłowy. Chodź, pokaż ogonek. O, zobaczcie, widzicie? Ogonek taki. Ale miły ptaszek i, i z głowy widać, że, że to będzie samiczka. Ale na płaskiej główce. Dobra. Puszczę go z powrotem. A on wejdzie sam. Tam samica, jego matka już ma drugie jajka. Ale mówię, po białych, po czystych białych, dzikusy.
Jajek trochę, trochę jest młodych. Tu jeszcze wam pokażę zaraz. O, tu samica też siedzi pasiata. Tu na przykład jest młodziak, ale tu jest już młody. Tu jest młody, już pasiak perłowy to będzie. Tu pasiaczek perłowy, ale taki możliwy, bo on będzie taki dosyć, taki pięć, sześć, taki dosyć fajny. A tu wam pokażę, siedzi. O, tu samica go. A tu już jest, a tu będzie pasiaty biały. Pasiaty żółty na białym ogonku. Ładny ptaszek też. Właśnie. O, młodziaczek taki przyjdzie. Dobra, na razie pauzę, bo tutaj zaciemnia mi.